Dzień dobry, z tej strony Wiadomości Kosmetyczne, ja nazywam się Agata i dzisiaj chciałabym pokazać Wam ekologiczne, wegańskie dezodoranty Ecosoft. Te dezodoranty występują w trzech różnych wersjach zapachowych z rumiankiem i szałwią ananasową. Ten wariant nazywa się Herbal Garden. W wariancie Flower Bloom z pysznogłówką i osmantusem oraz Summer Wind pachnącym jak melon i papaja, w związku z czym mamy do wyboru trzy różne warianty zapachowe. Czemu w ogóle na półce w drogerii czy w sklepie potrzebne są alternatywne dezodoranty? Konsumenci coraz częściej zastanawiają się nad tym, czy te klasyczne środki, czy w kulce, czy w sztyfcie, są na pewno dla nich zdrowe. Pojawiają się różne doniesienia ze świata medycyny, które mówią na przykład, że glin bardzo często stosowany w tego typu kosmetykach może być szkodliwy. Dlatego bardziej ekologiczne, wegańskie, zupełnie inne środki mogą być kluczem do sukcesu. To, co na szczególnie zasługuje na uwagę, to jest to, że opakowania tych kosmetyków są w całości wykonane z papieru. Nie ma tu żadnych elementów plastikowych, w związku z czym w całości nadają się one do recyklingu po wykorzystaniu całego produktu. To, co jest również ciekawe, jeśli chodzi o te kosmetyki, to jest ich konsystencja. Tradycyjne dezodoranty w sztyfcie są lekko kruche i czasami potrafią zostawiać grudki na skórze. Te dezodoranty są dużo bardziej kremowe, dużo gładziej rozprowadzają się po skórze, nie zostawiają żadnej lepkiej ani tłustej warstwy i nie kruszą się, co oznacza, że nie zostaniemy w sytuacji, w której mamy samą końcówkę produktu i na dnie zostają tylko takie odrobiny, z którymi trzeba coś zrobić. Opakowania nie mają również ani kulki, ani takich specjalnych zakrętek, dzięki którym możemy wypchnąć produkt. Produkt wypychamy za pomocą tej części, można to zrobić na przykład knykciem. Jednym ze składników, które znajdują się w tych dezodorantach i zasługują na szczególną uwagę, to jest masło shea, zwane również masłem karité. To jest półpłynny produkt, który w kontakcie z temperaturą ciała staje się płynny. Ma fantastyczne właściwości pielęgnujące, co jest szczególnie istotne w przypadku skóry pod pachami, która przy używaniu tradycyjnych dezodorantów czy antyperspirantów może być podrażniona, może być również podrażniona goleniem i przesuszona. Kosmetyk z masłem shea na pewno takiej skórze pomoże. Innym istotnym składnikiem jest olej kokosowy. Myślę, że wiele z nas już go zna z innych produktów, ale olej kokosowy w tym przypadku jest również szczególnie istotny, dlatego że nadaje temu kosmetykowi jego charakterystyczną konsystencję, pozwala łatwo rozprowadzać się na skórze i równocześnie równie łatwo przybierać tą konsystencję, której chcemy. On jest trochę bardziej gładki, jest mniej kruszący się a jednocześnie łatwy do rozprowadzenia. Mimo tego, że wszystkie trzy warianty produktu zawierają dużo olejów, to nie pozostawiają na skórze żadnych nieprzyjemnych, tłustych plam, nie plamią ubrań i pozwalają na szybkie zastosowanie. Po kilku chwilach w zasadzie nie pamięta się o tym, że ma się ten produkt na skórze. Wszystkie trzy warianty produktów mają bardzo wesoły, kolorowy, neonowy trochę design, który przyciąga uwagę na półce i myślę, że całkiem słusznie sygnalizuje, że to jest produkt dla osób, które nie boją się wyzwań, nie boją się nowości i są chętne, żeby spróbować czegoś nowego. Zazwyczaj kosmetyki wegańskie czy ekologiczne mają taką bardziej brązowo-zieloną kolorystykę. Te wyglądają aż trochę nostalgicznie, trochę tak w stylu lat 90. Ale w jaki sposób taki produkt, który zawiera całą masę olejów i wyłącznie składniki naturalne praktycznie, działać jako dezodorant? Sekret tkwi w kwasach, które są w tych olejach. Między innymi w kwasie kaprylowym i laurynowym. Jeden i drugi mają działanie przeciwgrzybicze i antybakteryjne, co sprawia, że ten nieprzyjemny zapach, z którym nie chcielibyśmy mieć do czynienia, po prostu się nie pojawia. Dezodoranty naturalne od Ecosoft to zdecydowanie jeden z tych produktów, który może rozwinąć ofertę drogerii czy sklepu, która jest nastawiona na trochę młodszą, bardziej otwartą na nowości i innowacje klientelę. Jego uroczy, kolorowy design na pewno zachęci też młodszych klientów, którzy będą chcieli sięgnąć po coś kolorowego z półki.